Oto obraz próżności, odbicie społecznej masy. Rządzi i dzieli, bardziej kaprys niż logika. Najśmieszniejsze, że jest lepszy od poprzednika. Tamten tak słaby, że decyzji stanowczej podjąć nie potrafi. Ten rzuca na prawo i lewo, to chociaż czasem trafi. Za jego plecami żwawo działa bilon plask. Nadeszły zmiany, cały świat zakłada kask. Trybunał niech sobie do woli grozi palcem, gdy Trumpuś wesoło po Arabii jeździ walcem. Patrzcie na to! Wyczyny piewców demokracji. Sokrates i Platon wyraźnie mieli sporo racji. Ludzi czynu nawet po przeciwnej stronie szanuję. Niczyim jestem przeciwnikiem, tylko na błąd wskazuję. Zostawmy już blady dom pedogeriatryczny. Na ich błędy patrząc, lepszy szlak wytyczmy.